Ewa Tuz. A może byś się, Jezu, w tym roku nie rodził? Przyszło nam dziś żyć w nieciekawych czasach, gdy człowiek do gardła skacze człowiekowi, a w święta na te kilka chwil o przekleństwach swych zapomina przy stole. Kiedy już minie magia świąt, nadzieja, wiara i miłość, nastanie znowu zwykły dzień. Znów będzie tak, jak było. A może by tak w tym roku nie było Wigilii? A może byś się, Jezu, w tym roku nie rodził? Tak wielu zapomniało, z czym wiążą się święta. W pogoni za samym sobą zapomnieli o Tobie. A może by tak w tym roku nie było świąt i w tym roku kolebka pustką by jaśniała, aby ci, co zatracili cel przyjścia nadziei, znów Cię w duszy szukali. A może by tak z radością i bez zbędnej pychy bliźniemu podać dłoń na znak pokoju. Zaśpiewać kolędę, tę starą jak świat, że Bóg nam się rodzi. Może by tak bez pogoni, w miłości i wierze odnaleźć człowieczeństwo w sobie. Czytał Bogdan Dmowski.